Rekolekcje wielkopostne 2020 roku. W drodze do Boga. Dramat niewierności. Część trzecia. To właśnie na ten ciężki czas dla Rembrandta przypada moment namalowania naszego obrazu Dawid i Uriasz Chetyta. Rembrandt nie bez powodu sięgnął do tego tematu. W tym czasie bowiem targały go emocje i dylematy z powodu wykluczenia z Kościoła reformowanego Henrike i jej śmierci. Dlatego tak bardzo chciał zobaczyć Dawida i jego grzech oraz konsekwencje, które temu grzechowi towarzyszyły. Dlatego wróćmy do postaci naszego króla Dawida i wydarzeń, które miały miejsce zaraz po odesłaniu Uriasza z listem do dowódcy wojsk Dawidowych walczących z Amonitami, do Joaba. Wróćmy do konsekwencji, jakie z powodu swoich wyborów, czyli cudzołóstwa i zabójstwa, poniósł król Dawid. Bo każde zło ma swoje konsekwencje. Niekoniecznie natychmiastowe, ale nieuchronne. Według religii monistycznych zło można naprawić lub odpokutować przez własne cierpienie lub pokutę. A pokuta jest pewnym rodzajem cierpienia, które człowiek sobie dobrowolnie na siebie nakłada. Bo tylko tu i teraz jesteśmy w stanie odpokutować własne zło. Po śmierci jesteśmy jedynie zdani na miłosierdzie innych, czyli Boga i naszych bliskich, którzy za nas się modlą. Opowiadając dalsze dzieje tej historii, posłużę się rysunkami Rembrandta, które robił niczym notatki, czytając drugą księgę Samuela i pierwszą księgę królewską.
Co czytamy w Biblii? Otóż pojawił się posłaniec od Joaba i oznajmił Dawidowi, że goniąc nieprzyjaciela, zapędziły się wojska pod mury miasta i łucznicy zaczęli strzelać z murów do twoich sług i zginęli. Zginął też sługa twój, Uriasz Chetyta. Dawid odpowiedział posłańcowi: tak powiesz Joabowi, nie trap się z tego, co się stało. Miecz dosięga raz tego, raz innego. Chciałby powiedzieć, że no, taki ślepy los, ale on temu losowi przecież dopomógł. Otóż, kiedy król już się dowiedział o śmierci Uriasza, wtedy oficjalnie poślubił jego żonę Batszebę. Nie wiemy, która z kolei była to żona Dawida. Wiemy, że zanim został królem, już miał 6 żon. Po wejściu na tron jeszcze pojął kilka żon, ale już nawet Biblia ich nie wymienia. Którąś z kolei żoną jest żona Uriasza, Batszeba. Jahwe posłał do Dawida, jak mówi księga biblijna, proroka Natana. Ten przybył do niego i powiedział: w pewnym mieście było dwóch ludzi. Jeden był bogaczem, a drugi biedakiem. Bogacz miał owce i wielką liczbę bydła, biedak nie miał nic. Prócz jednej małej owieczki, którą nabył. On ją karmił i wyrosła przy nim wraz z jego dziećmi, jadła jego chleb, piła z jego kubka, spała u jego boku i była dla niego jak córka. Raz przyszedł gość do bogacza, lecz jemu żal było brać coś z owiec i własnego bydła, czym mógłby posłużyć podróżnemu, który do niego zawitał. Więc zabrał ową owieczkę biednemu mężowi i tę przygotował człowiekowi, co przybył do niego. Dawid, słysząc tą historię, bardzo oburzył się na tego człowieka i powiedział do Natana: na życie Jahwe człowiek, który tego dokonał, jest winien śmierci. Nagrodzi on za owieczkę w czwórnasób, gdyż dopuścił się czynu bez miłosierdzia. Natan oświadczył Dawidowi: ty jesteś tym człowiekiem. Ty jesteś tym bogaczem.
Dawid, słysząc tą historię, zrozumiał swój grzech i swój błąd. Dlatego rzekł do Natana: zgrzeszyłem wobec Jahwe. Natan odrzekł Dawidowi: Jahwe odpuszcza ci też twój grzech, nie umrzesz. Lecz dlatego, że przez ten czyn odważyłeś się wzgardzić Jahwe, syn, który ci się urodzi, na pewno umrze. A miecz nie zostanie odjęty już od twojego domu. Dawid błagał Boga za chłopcem i zachowywał surowy post. A wróciwszy do siebie, całą noc leżał na ziemi. Ale dziecko, które poczęło się z tego związku, umiera. Dawid jest wstrząśnięty tym faktem. Myśli, że jest to kara Boża, że z powodu własnego grzechu Bóg odwróci od niego swoje oblicze. Pełen goryczy wówczas pyta sam siebie, czy teraz pozostanie mu już tylko strach i zemsta Boga? Bardzo lubię ten rysunek Rembrandta. Dawid pełen skruchy modli się o życie syna, który ma się narodzić. W swym własnym życiu zaczyna odczuwać strach przed śmiercią. Już tak nie kwituje nonszalancko zapowiedzianej śmierci, jak to miało miejsce po wieści o śmierci Uriasza. Tak powiesz Joabowi, nie trap się z tego powodu, co się stało. Miecz dosięga raz tego, raz tamtego. Nie mówi, że dzieci często umierają przy narodzinach, zwłaszcza w tamtych czasach. Ale modli się o jego życie. I wie, że śmierć dziecka jest konsekwencją jego odwrócenia się od Boga i przykazań Bożych. To początek cierpienia Dawida, ale i początek jego powrotu do Boga. Kiedy Rembrandt czytał ten fragment Biblii, kiedy malował ten rysunek, to zapewne myślał o swoich nocach modlitwy, kiedy jego dzieci umierały, albo kiedy umierała jego żona Saskia. Kiedy Rembrandt malował tę rycinę, pewnie wspominał własne modlitwy, kiedy umierały mu kolejne dzieci. Modlitwa króla Dawida to ostatni rysunek, który odnosi się do historii życia króla Dawida.
Rysunek jest niewątpliwie bardzo osobisty dla Rembrandta, bo mówi nie tylko o jego modlitwie za dzieci, które umierały, ale także mówi o modlitwie, którą zapewne niejednokrotnie zanosił do Boga o zdrowie dla Tytusa, który przecież zawsze miał wątpliwe zdrowie. Dalsza historia życia króla Dawida Rembrandta właściwie nie interesowała. Dlatego już po nią nie sięgał w swojej tematyce rysunków i obrazów. Po prostu nie widział w tej historii ani siebie, ani historii Tytusa. Aby sięgać do tych tekstów. Wszak sięgał po teksty biblijne, próbując rozumieć to wszystko, co dzieje się w jego życiu. W dalszej historii króla Dawida i jego dzieci nie widział Rembrandt już swojego własnego życia i swojej własnej historii. Może szkoda, bo dalsze dzieje życia Dawida są bardzo ważne i pouczające. Ważne do tego, abyśmy zrozumieli, dlaczego Księga Święta nazywa króla Dawida mężem według serca Bożego. Przecież nie nazywa go dlatego, że podjął takie, a nie inne decyzje w przypadku Uriasza i Batszeby. Te słowa zostały wypowiedziane pod koniec życia króla Dawida, kiedy Dawid przeżył już swoje cierpienie i konsekwencje własnych decyzji. Jak zapowiedział prorok Natan, miecz nie zostanie odjęty od jego domu. Grzech cudzołóstwa i zbrodni, które wprowadził Dawid do swojego życia, rozciągnie się także na jego dzieci. Na początku mówiłem o tajemnicy cierpienia Boga, który kocha. Stary Dawid, doświadczony złymi wyborami swoich synów, cierpi, bo kocha, odsłaniając tym samym najważniejszy rys Boga. Boga cierpiącego, ponieważ kocha swoje dzieci. W jego życiu rzeczywiście od tej chwili nastąpił cały szereg tragicznych wydarzeń. Najstarszy jego syn Amnon zakochuje się nieszczęśliwie w swojej przyrodniej siostrze Tamar. Zakochuje to chyba niewłaściwe słowo. Pożąda. Tak jak Dawid pożądał Batszebę, kiedy zobaczył ją w kąpieli.
Aby to swoje pożądanie zaspokoić, udaje chorego. Prosi swego ojca Dawida, aby przysłał do jego komnat Tamar, aby mu usługiwała podczas choroby. A kiedy ta do niego przybywa, on ją po prostu gwałci. Zhańbiona Tamar udaje się na skargę do ojca Dawida, ale ten bagatelizuje sprawę. Załatwia wszystko tak, aby nic się wielkiego nie stało Amnonowi, który był następcą tronu po Dawidzie. I znowu analogia do historii z Uriaszem. Zrozpaczona Tamar skarży się swojemu rodzonemu bratu z tej samej matki, Absalomowi, który był ulubionym synem Dawida, bardzo pięknym, odważnym. Dawid kochał to dziecko, bo przypominało mu jego samego z lat młodości. Absalom postanowił zmyć hańbę swojej siostry. Urządza ucztę, a na nią zaprasza swojego brata Amnona. I właśnie na tej uczcie go zabija. Znowu analogia do Uriasza, dla którego przed śmiercią Dawid urządza ucztę. Sam Dawid jako najwyższy sędzia musi wydać wyrok na swojego syna. Tak jak musiałby osądzić cudzołóstwo Batszeby. Jednak ponieważ miłował Absaloma, nie pozwolił, aby krwią zapłacił za krew przez siebie rozlaną. Dlatego wbrew prawu skazał go jedynie na wygnanie. Wygnanie ze swojego dworu. Absalom udał się wówczas do Hebronu, gdzie przebywali wszyscy wrogowie króla, poplecznicy Saula i rodu Beniamina. Dawid był z rodu Judy. Absalom przystąpił do wrogów swego ojca i wystąpił zbrojnie wraz z nimi przeciwko swojemu własnemu pokoleniu. Absalom zamieszkał w Hebronie i tam doprowadził do buntu przeciw swemu ojcu. Na czele wojska udaje się do Jerozolimy, aby pozbawić tronu Dawida. Król jednak nie chce walczyć z własnym synem. I dobrowolnie ze swoim wojskiem opuszcza królewski pałac, zostawiając go synowi. Każdy ojciec by tak zrobił. No może nie każdy, na przykład król Herod Wielki, o którym mówiono, Cezar tak mówił, lepiej być świnią w zagrodzie Heroda niż jego własnym synem.
Albo historia Iwana Groźnego i jego syna Iwana, którego zabił w 1581 roku. Czy historia Stalina i jego syna Jakowa, kiedy odpowiedział Niemcom, nie wymienia się syna na feldmarszałka. Jakow nie wytrzymał tortur zgotowanych mu przez Niemców, którzy chcieli go zmusić, aby poszedł na współpracę i skończył na drutach obozowych w 1943 roku. Dawid postępował inaczej. Był gotów poświęcić wszystko dla dobra swoich dzieci. Dlatego opuszcza Jerozolimę, dlatego opuszcza swój pałac. Zostawia synowi. Absalom jednak nie zadawala się tym. Ze swoimi wojskami goni uchodzące wojska Dawida. Musi w końcu dojść do bitwy między wojskami Dawida a wojskami jego wrogów, dowodzonymi przez jego własnego syna. Przed bitwą Dawid mimo wszystko błaga swoich żołnierzy, aby nie zabijali jego syna, chociaż stał się wrogiem. Bitwę wygrywają wojska Dawida. Absalom w czasie ucieczki zaplątał się włosami o konary drzew tak niefortunnie, że nie mógł dalej uciekać. Wówczas to dowódca wojsk Dawida, z obawy, że Dawid przebaczy swemu synowi, wziął do ręki trzy oszczepy i utopił je w sercu Absaloma. Przepiękny jest biblijny opis przedstawiający moment, w którym Dawid dowiaduje się o zwycięstwie swoich wojsk i śmierci Absaloma. Nie potrafię odmówić sobie przytoczenia go w całości. Otóż tekst biblijny mówi tak. Dawid siedział między dwiema bramami. Strażnik, który chodził po tarasie bramy nad murem, podniósł oczy, zauważył, że jakiś mężczyzna biegnie samotnie. Strażnik, wołając, przekazał królowi tę wiadomość. Król powiedział, jeśli jest sam, to przynosi dobrą nowinę. Gdy ten zbliżał się coraz bardziej, strażnik zauważył drugiego biegnącego człowieka. Krzyknął w stronę odźwiernego. Jakiś człowiek biegnie samotnie. Powiedział król, ten również z dobrą nowiną. Strażnik oznajmił, poznaję po biegu, że pierwszy śpieszy Achimaas, syn Sadoka. Król zauważył, to dobry człowiek. Przychodzi z dobrą nowiną.
Achimaas zawołał do króla: bądź pozdrowiony. Oddawszy pokłon królowi do ziemi, powiedział: niech Bóg twój Jahwe będzie błogosławiony. Ludzie, którzy podnieśli rękę przeciw panu memu, królowi, zostali wydani w niewolę. Zapytał król: czy dobrze z młodym Absalomem? A Achimaas odpowiedział: widziałem wielki tłum wtedy, gdy sługa król Joab posyłał twego sługę. Nie dowiedziałem się jednak, co zaszło. Król rozkazał: usuń się, lecz pozostań tu. Usunął się i pozostał. Wtedy przybył Kuszyta. Kuszyta powiedział: niech się raduje pan mój król dobrą nowiną. Właśnie dziś Jahwe wymierzył ci sprawiedliwość, uwalniając z ręki wszystkich, którzy powstali przeciw tobie. Król zapytał Kuszytę: czy dobrze z młodym Absalomem? Odpowiedział Kuszyta: niech się tak wiedzie wszystkim wrogom pana mojego, króla, którzy przeciw tobie złośliwie powstali, jak powiodło się temu młodzieńcowi. Król zadrżał. Udał się do górnego pomieszczenia bramy i płakał. Chodząc tak mówił: synu mój Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój, obym był umarł zamiast ciebie. Absalomie, synu mój, mój synu. I dalej kwituje druga księga Samuela. Tak więc zwycięstwo zmieniło się w tym dniu w żałobę dla całego ludu. Tego dnia lud zbrojny zbliżał się niespostrzeżenie do miasta, usiłując ukradkiem wejść do niego, tak jak ukradkiem wchodzi wojsko hańbą okryte, dlatego że uciekło z placu boju. Król zakrył bowiem swą twarz i wołał głośno: synu mój, Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój, obym był umarł zamiast ciebie. Odtąd Dawid przestał być zrozumiany przez swoje otoczenie. Ale to wówczas Biblia nazwała go człowiekiem według serca Bożego. To dlatego na początku naszego rozważania na temat dramatu niewierności powiedziałem, że nikt bardziej nie zrozumiałby historii o synu marnotrawnym, którą opowiedział Jezus Chrystus w swojej przypowieści, bardziej niż król Dawid. To właśnie dlatego.